Witam Państwa, Jan Bodakowski, z nami jest kierownik.
Tak, Andrzej Kozera, witam, dzień dobry. Dziś porozmawiamy o ośmiu gwiazdkach. Okazało się to, co Janek podejrzewał już dawno, że to nie wymyślił żaden mózg lewicy ani liberała, tylko mózg na wschodzie, jakiś mongolski mózg.
Znaczy, powiedzmy sobie tak, rosyjska propaganda, cechą rosyjskiej propagandy jest to i takiej działalności dezintegracyjnej w innych krajach, że Rosja <coughs> wykorzystuje autentyczne konflikty społeczne. Jeżeli się nie chce ułatwiać tej rosyjskiej propagandy, to trzeba nie prowokować, to władze powinny same rozwiązywać te problemy, a nie je prowokować. A w Polsce, no oczywiście zawsze będą jakieś problemy, których nie da się rozwiązać, ale były na przykład problemy, których nie trzeba było tworzyć, tak jak było z covidowym faszyzmem, który był robiony przez PiS i na bazie którego Rosja najpierw szerząc bardzo, budując sobie autorytet, mówiąc prawdę o tym, jaka to jest bzdura z tym covidem, to potem te kanały dystrybucji wykorzystywała <clears throat> do szerzenia swoich kłamstw na inne tematy, ale to wcale nie oznaczało, że te problemy były nieprawdziwe. No i oczywiście mamy prawdziwy problem, który był od dawna w Polsce istniał, czyli taki konflikt między środowiskiem, które było reprezentowane przez najpierw Gazetę Wyborczą, potem przez TVN. Urzeczywistnieniem tego przez lata były takie partie jak Unia Wolności, Unia Demokratyczna, Kongres Liberalno-Demokratyczny. Potem teraz się pojawiła Platforma Obywatelska, a tymi środowiskami, które odwołują się do polskiej tradycji i tożsamości politycznej, na czele których obecnie stoi Prawo i Sprawiedliwość. I żeby zwalczać te, jak się okazało teraz ostatnio, co bardzo ciekawe jest, ujawnił TVN, za szerzenie hasła ryćkać PiS, mówiąc bardziej wulgarnie, czy to w postaci literek, czy w postaci gwiazdek, Rosja płaciła po $7 od sztuki, trzeba było im przesłać zdjęcia, filmiki, no i byli tacy ludzie, którzy zarabiali sobie pisząc to na murach. Pewnie było też bardzo dużo ludzi, którzy robili to dlatego, że się naczytali Gazety Wyborczej, naoglądali się TVN-u i naprawdę tego PiSu nienawidzili. Niemniej ja Nawet pisałem o tym na stronach chyba Mediów Narodowych, nawet gdzieś tam można było znaleźć zdjęcia. Myśmy koło redakcji Mediów Narodowych był właśnie taki napis Ryćkać PiS, tylko że widać było, że było to pisane
Z literką rosyjską, to znaczy B było jako W.
przez człowieka, który zrobił kilka błędów rosyjskich.
Tak. Tak, tak.
I widać było, że po prostu to musiał robić jakiś rosyjski prowokator. A najpewniej to byli po prostu ludzie, którzy mieszkają w Polsce, są rosyjskiego pochodzenia i dorabiali sobie, bo jak można było $7 za namazanie kilku liter na murach zarobić, a takich namaźnięć można było zrobić, nie wiem, kilkaset. I to jeszcze bezkarnie, bo wiadomo, że w Warszawie nikogo za zapisanie władze Platformy Obywatelskiej, zapisanie Ryćkać PiS nie będą ścigać. Tak jak nie ścigały tych ludzi, którzy zamazali całą Warszawę napisami proaborcyjnymi, które wszystkie były identyczne, identyczną czerwoną farbą malowane, tak jakby przyjechał gigantyczny kontener z farbą i po prostu wynajął jakąś firmę do mazania. No i tak samo pojawiły się te napisy, promowane było te 8 gwiazdek, tylko że tutaj w relacjach prasowych pokazywane są materiały z śledztwa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, które pokazują, że nie były to gwiazdki, tylko po prostu literki. I niewątpliwie Rosjanie to hasło propagowali. Oczywiście dziwne jest to, nie dziwne, tylko świadczące o upadku cywilizacyjnym i kulturowym jest to, że to hasło było wystarczającym hasłem dla przeciwników Prawa i Sprawiedliwości. Bo przecież myśmy się śmiali z tego, że w czasie wyborów jedynym hasłem wyborczym Platformy Obywatelskiej, jedynym jej programie jest 8 gwiazdek. Dzisiaj to widzimy w postaci po prostu łamania demokracji i praworządności. I okazało się, że Platforma nic sobą nie reprezentuje, nie ma żadnego programu pozytywnego, chce tylko dowalić PiS-owi. I nieważne, czy ktoś jest winny, niewinny, winnych nie będą łapać, będą prześladować niewinnych. Ważne, żeby po prostu zrealizować ten program.
Ale czego wymagać od ludzi słabych intelektualnie, od ludzi zacietrzewionych, od ludzi, którzy kierują się tylko dziką agresją, chamstwem, bezczelnością. To są po prostu takie wulgary, no kiedyś ktoś powiedział, że to jest takie warcholstwo entego stopnia, wyssane być może z mlekiem matki, która gdzieś pracowała w bezpiece. Dziwne jest też to, znaczy nie dziwne w sumie, no pan Frasyniuk miał przecież przypięte ten emblemat właśnie w języku rosyjskim, PiS. MiS, tak, PiS. W każdym razie było po rosyjsku i rzeczywiście ten wątek rosyjski, on się ludziom, którzy kojarzą, umieją łączyć kropki, kojarzą pewne rzeczy, on się już od początku nasuwał, nie było do końca na to dowodów, te dowody pojawiły się teraz, ale w ogóle dziwne jest to, że tamta strona, no, nie mając żadnego jasnego programu, z tego uczyniła jeden jedyny program. Myśmy z Jankiem byli na manifestacji, pamiętam, robiliśmy taki reportaż i to zdjęcie promuje ten reportaż na jednym, już nie pamiętam, który to kanał, czy Twoja Pasja, czy jakiś inny mój kanał. Można sobie znaleźć relację z Marszu Tuska i tam takie trzy bardzo sympatycznie wyglądające nawet z pozoru kulturalne twarze młodych niewiast, które specjalnie stanęły sobie na tle kartonu z napisem nawet nie 8 gwiazdek. Tam było to hasło napisane wprost i one uśmiechnięte robiły sobie zdjęcie. No jak nisko trzeba upaść, no to ja nie wiem.
Ale to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo jak ja studiowałem odmiennie od pani Kotuli, ja studiowałem nie na jakiejś prywatnej uczelni, tylko na Uniwersytecie Warszawskim, studia dzienne, 5 lat, studia magisterskie, obroniona praca magisterska, jestem prawdziwym magistrem, a nie takim urojonym jak to pani Kotula. I wszyscy moi wykładowcy, prócz jednego, to byli ludzie z Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Unii Pracy. Ja miałem od nich inne poglądy, ale ci ludzie coś sobą reprezentowali. Oni mieli wiedzę, potrafili uargumentować swoje poglądy, mieli może inne wartości niż ja, ale to było coś, co mu reprezentowali. I wydawałoby się, że Platforma Obywatelska to są ludzie o innych od nas poglądach, ale mający jakiś kapitał ludzki, z którego mogą skorzystać. A tu się okazało, że Donald Tusk stworzył partię, stworzył listę wyborczą i partię z ludzi, którzy nic sobą nie reprezentują, którzy nie mają wykształcenia, nie mają kultury osobistej, nie mają żadnych aspiracji. Pewnie potrzebował takich ludzi, żeby mieć karnych żołnierzy, którzy
Działać taki konflikt.
będą słuchać i zdobędą władzę, ale jak doszło do przejęcia władzy, to nagle się okazało, że on z tymi ludźmi nie jest w stanie nic zrobić. Oni nie są w stanie administrować państwem. Oni są w stanie tylko po prostu wszystko rozwalić.
Ale może o to chodzi, Janku, może o to chodzi właśnie, że
Może o to chodzi. Może o to chodzi. Może celem Platformy Obywatelskiej nie było przejęcie kontroli nad państwem, przejęcie kontroli nad jego zasobami i czerpanie z tych zasobów, Tylko jest to akcja sabotażowo-dywersyjna zmierzająca do zniszczenia tego państwa.
Zakończenie działalności państwa.
No, może o to chodzi.
No ale to jak przyjdzie nowy rząd, to rozliczy zorganizowaną grupę przestępczą i wtedy zobaczymy tak naprawdę, pewnie wszystkim nam się oczy otworzą i zobaczymy prawdę. Janku, no nie wiem,
Oby, choć doświadczenie życiowe nie nastraja nas optymistycznie.
nie nastraja nas optymistycznie, życzymy Państwu optymizmu pomimo wszystko i cóż, dziękujemy za uwagę. Andrzej Kozera i
Jan Bodakowski, proszę teraz ostrożnie nie skasować tego materiału, tylko wcisnąć odpowiedni guziczek. To jest taki message, który ja zawsze daję panu Marcinowi Dybowskiemu.